Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane. Lecz dzień by tak, jak gdyby nasz był wiek, pod wolny kraj spokojnie kłaść.
I, i no oczywiście to jak zaczął ten strajk tam, ten, no to mąż to niemożliwe byłoby było, żeby on nie uczestniczył w tym. Był tak zaangażowany i tak po prostu Solidarność to, to, to było dla niego coś najważniejszego. I jak one tam zaczęły na, na zgniataczu, no to on oczywiście zaraz zaczął strajk na mechanicznym. No, to było dwudziestego siódmego kwietnia. Ja byłam chyba za dwa dni później, przed samym pierwszego maja, koleżanki dwie, one tam trochę znały kombinat i mówi, no to chodźmy wieczorem, bo ona z jedzeniem, żeby im coś zanieść. I poszłyśmy tam przez bramę, to dwójkę, to, to nie to główno. No i ja bardzo byłam przejęta tym, bo mąż był bardzo zmęczony. I śpiewały, bo to, żeby czymś tego, że bo to było przed samym pierwszym maja, więc, więc już sobie maryjne pieśni. I mnie jakoś tak tego, że, że mają tylko krzyż, a, a nie mają Matki Bożej, żeby im, no tak jakoś ewangelicznie mi przyszło, że, że tylko Matka Boża im tam może pomóc. Szłam na mszę na pierwszego maja do mnie do parafii. Miała być msza za ojczyznę
I w której parafii?
w, w Kalinowym.
Okay.
Na Kalinowym. Tu była msza, tak. I, i już było przygotowane wszystkie ulice i ta, i, i ta druga już było pełno, pełno służb mundurowych. No ale dosyć dużo przyszło na, na tę mszę. I proszę sobie wyobrazić, że cały czas w nocy myślałam o tym obrazie, nie miałam w domu. Nie miałam, żeby, żeby co zrobić, żeby im tam zanieść. I idę do kościoła, jest kiosk, w którym zawsze kupowałam Tygodnik Powszechny. I nigdy tam nie było. Patrzę się, jest obraz. Tak jak ja chciałam. I nawet tak zbieg jakiejś okoliczności, że kosztował czterdzieści pięć złotych i ja tyle miałam przy sobie. Kupiłam, wzięłam na mszę, żeby to Matka Boża się tak modliłam, żeby, żeby była tam z, z nami. No jak wyszłam z kościoła, no to koledzy, małżonka, co ty masz? Ja mówię, że no, obraz kupiłam i po południu to pójdę do, do małżonka, muszę im tam zanieść, żeby, żeby miały majówki przy obrazie.
No to one podchwyciły, to mówi, nie, daj, daj, my będziemy niosły, bo ty nie możesz, bo na, bo na pewno nas aresztują. A mąż jest tam na kombinacie, to z kim by były chłopaki, to ty idź z boku, a my będziemy niosły obraz. No i doszłyśmy tylko do tej ulicy tu na Andersa i już ich aresztowały razem z obrazem. A mnie nie. Było mi tak przykro, tak się dziwnie czułam. Nawet synowie niedaleko tam podeszły, że jak mnie aresztują, no to one mnie odbiją, bo to niemożliwe, żeby, żeby mnie mogły aresztować. Więc no, no było mi, że ani nie pójdę po południu, ani nie mam obrazu, ani nie mam niczego. No i nic, no przyszłam do domu rano, rano o ósmej godzinie, czy tam, no wcześniej rano, ksiądz proboszcz dzwoni, że pani Fulowa, czy to jest pani obraz, to coście wczoraj niosły? To ja mówię, tak, mój. No bo przyniosła ubecja do mnie w nocy ten obraz, jest na parafii. Niech se pani przyjdzie. No to ja ucieszona poszłam, więc to było, to było trzeciego maja, Matki Bożej Święto. No to nic, tylko myśliłam sobie, że ja zaniosę. Nie będę nikomu mówić nic, żeby, żeby nikt nic nie przeszkodził. I, i wybrałam się na, na kombinat, nie znając ani tam dojścia za bardzo na mechaniczne, ani nic. No wzięłam reklamówkę i doszłam, doszłam do, do bramy. A przez radio, przez te głośniki jest dwunasta godzina. Zatrzymałam się, bo się bałam, więc zawsze, często sobie, jak tylko dwunastej, to odmawiam sobie Anioł Pański. Więc proszę, Matko Bożo, żebym ja przeszła przez bramę i odmawiałam Anioł Pański. Rzeczywiście nikt mnie nie, ani nie zapytał się, ani nie wylegitymował, nic. Przeszłam. Byłam y, ogromnie zdziwiona. Oglądałam się, czy nie idą za mną, więc ani nie poszłam do autobusu, nic, tylko prosto, żeby, żeby, żeby mnie nikt nie zatrzymał. No i pytałam się tam, gdzie na mechaniczny, doszłam na mechaniczny. No i mąż miał nawet pełno łez w oczach, że ja doszłam i że przeszłam i że koledzy tak samo. No a był już bardzo zmęczony, ogromnie był zmęczony. Mąż nie przychodził do domu, tylko spał na, des- na desce, na ławkach, bo jak któreś z kolegów poszły do domu, to już nie wróciły, bo żony Wytłumaczyły, że po co, na co i, i zostawały w domu, więc, więc no, biedny starał się zająć ich wszystkim, żeby, żeby i, i nie, nie, nie przychodził do domu, tylko, tylko był cały czas na strajku. No i, i była, jak ja przyszłam, to już było po mszy, ksiądz Jancarz już odprawił, no ale zadowolone były, że będą sobie robić majówki. I wszyscy byli bardzo przejęci tym i bardzo zmęczeni. No ale, ale ja cały czas, czy w domu, czy, czy jak wcześniej te, te były te, to tłumaczyłam zawsze mu, że to jest nasza prawda po naszej stronie, żeby się nie poddawały, żeby absolutnie obojętnie co, jak się zakończy, żeby nie schodziły, tylko, tylko trwały. No i, i po tym jak byłam, byłam jak na drugi dzień wieczorem, mąż już prawie, że bardzo słabo mówił, był cały, potem się okazało, że miał i zapalenie płuc, i zapalenie oskrzeli. I, ale był bardzo zadowolony, że już będą rozmowy i on już wróci do domu. Że pani Bortnowska i, i, i ten pan z ministerstwa Stelmachowski także przyjadą.
Stelmachowski.
No ja też wyszłam, wyszłam stamtąd, to było po dziesiątej, żeby mogła tramwajem dojechać do domu i nawet mi zleciły, że im tam brakuje, chociaż się będą rozmowy kończyć, ale żebym jeszcze uszyła kilka opasek takich biało-czerwonych na to. Przyszłam do domu, syn właśnie zamówienie, że, że bo na U J też strajkowały. Więc syn też, że, żebym, żebym mu uszyła, więc byłam już tak zmęczona, że się położyłam, ale wstałam wcześnie rano i szyłam te opaski i jednemu, i drugiemu. I pięć po szóstej pukanie. Myślałam, że, że to koledzy pewnie coś mi przekazać od męża. I szybko otwarłam, a ich było sześciu. Dwóch mundurowych i, i czterech, dwóch, dwóch prawników się przedstawiały, dwóch ubeków. No i no przetrząsł wszystko, co, co tylko, wszystkie pokoje. Ja wpadłam w tako, tak bardzo, tak bardzo się zdenerwowałam, że chyba nigdy w życiu zaczęłam histeryzować, że znowu mąż aresztowany, bo skoro przyszły do mnie, że po co przyszły, przecież ja, no, no po co? Jak już mają małżonka, to po co do mnie? Co chcą ode mnie? Nawet do tego stopnia, i to było całkiem szczere, z serca, że Żeby mnie wyprowadziły pod bloki, rozstrzelały i niech będzie spokój. Mówię, mówię już tyle razy miałam te, te, te rewizje, już miałam osiemnaście, wtedy to już była osiemnasta, jak potem liczyłam. Więc no to jak ja tak zaczęłam, płakałam ogromnie, to starszy syn przyszedł i mamo, im o to chodzi, mamo, uspokój się, bo, bo szkoda twojego zdrowia. Musisz się uspokoić, niech zrobię to, co chcą i, i, no i, i po wszystkich pokojach najpierw ja poszłam do kuchni, potem do tego syna starszego wzięły do piwnicy, potem syna starszego pokój miały rewizję robić. Okazało się, że on przyniósł z U J-u cały plecak ulotek tamtych i nie zdążył nic zrobić, tylko włożyć pod kołdrę. A ja nie wiedziałam. Nie wiedziałam i zrobiło mi się słabo, jak, jak tam robił to. I usiadłam sobie na, na tej kołdrze, na tej pościeli. U mnie wszystkie rozrzuciły pościel, wszystko przeglądały. A tam to żal mu się pewnie mnie zrobiło i nie zganiał mnie z tego, z tego łóżka, tylko, tylko tak powierzchownie tam jakieś tam ze dwie ulotki czy coś tam miało o Wyszyńskim. Syn to, to mu to wziął i nawet potem przyniosły do mnie podpisać, bo widziały, że byłam, że byłam bardzo blado i, i, i słabo. Nawet chciała mi pogotowie wezwać, ale ja nie mogę tego. No i potem syn mówi, mamo, popatrz się, jak ty uratowałaś to. No i teraz to taka moja refleksja, tylko że to opatrzność Boża, bo, bo cóż innego, że taki, taki zbieg, że ten obrazem nie dawało mi spokoju, tylko że muszę, że, że tylko Matka Boża tam im może pomóc i to. I potem to, to że, że, że one nic nie znalazły i że ja jakby to tłumaczę sobie i chciałam, mogła powiedzieć to, to, że jestem bardzo, bardzo dumna z tego, że mąż we wszystkim to uczestniczył. Cokolwiek robił, to robił to z serca i z całym wielkim zaangażowaniem, z całym, także i uczciwością, i zaangażowaniem, i także bardzo, bardzo jestem we wszystkim, starałam się mu ile mogłam pomagać, żeby go chronić, tam jakieś ulotki czy coś, to ja roznosiłam, żeby, żeby mu pomagać, żeby go chronić trochę. No.